Cześć wszystkim, znajdujemy się w siedzibie naszej firmy. Razem ze mną jest dzisiaj Krzysiek Lewandowski i Kamil Morkisz z teamu Duxon. Wrócili właśnie z wielkiej przygody, w zasadzie myślę przygody swojego życia z Chorwacji, z łowiska Zajarki. Tym samym łowiąc tam niewyobrażalną ilość pięknych ryb, ponieważ w trakcie tygodniowej zasiadki udało im się złowić 23 ryby przekraczające 20 kg. I także każdy z nich pobił tutaj swoje rekordy życiowe, łowiąc karpia po 30 kg, więc no, rezultat wręcz, wręcz niemożliwy. Dodajmy także, że sąsiednie stanowiska łowiące obok nich w zasadzie miały kontakt może z jedną, z dwoma rybami 20+, więc tutaj myślę też bardzo dobra znajomość wody wpłynęła na taki rezultat. Może w kilku słowach, na jakim stanowisku siedzieliście, kilka słów o miejscu, w którym wybraliście do łowienia.
Tak więc miejsce, w którym byliśmy, nie byliśmy tam już pierwszy raz, tylko któryś raz z kolei. Za każdym razem siedzieliśmy w innym miejscu. Miejsce to było przez nas upatrzone, ale tym razem udało nam się tam siąść, bo miejscowi zwolnili nam miejsce i udało nam się tam połowić ładne ryby.
Z tego co wiem, jest to jedno z fajniejszych i często obleganych przez wędkarzy, aczkolwiek nie każdy i przypuszczam, że dawno nikt nie osiągnął tam takiego rezultatu, jak Wam się udało.
Z tego co wiadomo, miejsce jest oblegane zazwyczaj cały rok. Ale udało się, tak jak kolega mówił, miejscowi akurat zwijali się do domu, więc wpuścili nas na swoje stanowisko. Co prawda nastąpiło to dopiero późnym popołudniem, ale udało się, poczekaliśmy, odpoczęliśmy po podróży. No ale już panowie się zwinęli. Powyciągaliśmy sprzęt, marker i markerujemy.
Jak wyglądała odległość, na której znaleźliście miejscówki i jak mniej więcej głębokościach łowiliście?
Miejscówki udało się znaleźć na odległości 130 metrów od brzegu. Było tam wypłycenie z 6 metrów, które wychodziło na 3,5 metra. Tak zwane plato, czyli podwodna wyspa.
Rozciągała się dość długo, około 6-7 metrów, więc udało się nam tam pomieścić wszystkie nasze 6 zestawów, bo jest możliwość łowienia na tej wodzie na 3 wędki, może osoba łowić. Więc
Kładliście wszystkie zestawy na tym wypłyceniu, tak?
znaczy się zestawy kładliśmy i na szczycie, i na spadkach, i nawet i na samym dole, żeby to po prostu sprawdzić, gdzie ta ryba i jak, co się później okazało.
Mniej więcej.
Większego, że tak powiem, aż znaczenia może to nie miało, bo ryby brały i jak z góry, tak i z połowy, czy z samego dołu.
135 metrów to spora odległość, dlatego pewnie samo nęcenie, przypomnijmy, że też może odbywać się tylko z wędki, tutaj przy użyciu spoda. Woda charakteryzuje się tym, że nęcić trzeba cały czas, więc przypuszczam, że zużyliście ekstremalne też ilości i wyrzuciliście ekstremalne ilości tutaj wędką. Jak mniej więcej wyglądało nęcenie? Czym nęciliście?
Nęciliśmy chorwackimi rakietami. Miejscowi nazywają je Luna. Kamil używał akurat spomba średniego. Udało się osiągnąć tymi rakietami właśnie te odległości. No nie było to proste, ale udało się. Ilości nie były małe, no bo na taką odległość 100 kg na głowę ten tydzień, no to
No to spora ilość. Tym bardziej temperatura w ciągu dnia, z tego co mówiliście, zresztą widać po waszej <laughs> opaleniźnie, sięgała pewnie do granicy 40 stopni, czyli
Sporo. 45 stopni w słońcu, w cieniu 35 stopni, tak jak nam termometr pokazywał.
wyobrażam sobie, ile to sił kosztuje i tutaj <laughs> ile
No było co
tak, no i
potu przystwarza rzucanie czegoś takiego, pracując cały dzień wędką.
robić. Cały czas.
Jak wiem, w połowie waszej zasiadki przyszło nagłe załamanie pogody. Z tego co Kamil też relacjonowałeś mi przez telefon, przyszła ogromna burza.
Tak.
Czy to też jakoś, jeśli chodzi o tamtą wodę, wpłynęło właśnie na brania? Jak ryby się zachowywały się reagowały na zmiany pogody?
Wydaje mi się, że miało to bardzo duże znaczenie, ponieważ zaczęliśmy łowienie tak każdego dnia od pół do piątej rano. Ja tej nocy akurat nie łowiłem, ponieważ postanowiłem zwinąć swoje wędki na czas tej burzy i stojak, że tak powiem, ukryć gdzieś z boku. Dosłownie po umieszczeniu zestawów na naszym dystansie, niespełna pół godziny po zarzuceniu wędek był potężny odjazd i czułem, że jest duża ryba. Po niespełna 45 minutach holu, ukazując się w podbieraku, zobaczyłem tą rybę, coś masakrycznego, waga i to był właśnie ten.
To był właśnie ta rekordowa ryba.
I wydaje mi się, moim zdaniem, bardzo duży to miało wpływ, rybę jeszcze bardziej pobudziło i ryba jeszcze bardziej intensywniej brała po tym załamaniu pogody.
Gdzie naprawdę w pierwsze dni zdarzały się ryby 15-16 kg, to tutaj ryba 15-16 kg była, że tak powiem, pauzą pomiędzy rybami powyżej 20 kg.
To aż niewyobrażalne na normalne <laughs> warunki wędkarstwa.
No, niewyobrażalne.
Przypuszczam, że ciężko będzie powtórzyć, no ale nie dzisiaj nie kończycie wędkarstwa, przypuszczam, jeszcze na Chorwację też wrócicie.
Też mi się tak wydaje.
Oczywiście kluczem do sukcesu też jest na pewno dobra zanęta, więc może kilka słów o przynętach, jakie używaliście, jak wyglądała tutaj struktura zanęty.
Może
Używaliśmy małych kulek 14-15 mm, szybko pracującego peletu, ziaren w dużych ilościach, bo nie były to małe ilości. No i
Wszystko to pomieszane, tak?
tak, wszystko mieszane, zalane.
Zalane jeszcze. Używaliście jakieś boostery i tak dalej do wzmocnienia atrakcyjności.
wszystko było pozalewane boosterami. Tutaj dostaliśmy w prezencie od Andrzeja próbki nowo wychodzących zalew z Roda Hutchinsona, które również, tak mi się wydaje, spisały się i myślę, że nawet i pomogły nam w osiągnięciu tego wyniku.
Spisały się.
Co do ziaren to chyba tyle. Teraz możemy coś powiedzieć na temat naszych zestawów, jak żeśmy mówili. Może Krzysiek zacznie.
Myślę, że też tutaj zainteresuje to widzów.
Łowiąc na takich odległościach, używaliśmy głównie sztywnych przyponów. Naszym głównym materiałem na przypony były fluorokarbony Rig Marole 15, 20, 25 lb. Haczyki też serii Rig Marole, które bardzo dobrze nam się sprawdziły.
No, zestawy typowo antysplątaniowe, wiadomo, łowiliście cały czas rzutu.
Tak,
Najistotniejsze jest to, żeby po zarzucaniu zestawu mieć 100% pewność, że zestaw leży idealnie na dnie, przynęta prezentuje się idealnie.
dokładnie.
Wiadomo, żeby nie tracić czasu, zawsze warto, żeby ten zestaw był umieszczony dobrze i wędka łowiła cały czas, więc tutaj na pewno dopracowanie
Tak. Oczywiście.
Nie było prosto trafić <clears throat> idealnie w to miejsce nęcenia za każdym razem, także musieliśmy być po prostu pewni, że zestaw, który wpadł po prostu do wody, nie był splątany i tak.
tego przyponu. Wszystko jest na 100% pewno. Ryby tam też dość charakterystycznie, ja miałem okazję raz tam łowić i może czymś dziwnym, że nęcimy, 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 zwijamy spoda i nagle jest odjazd. Wiem, że też mieliście sytuację, że w pewnym momencie chyba nawet na trzech wędkach, jak weszło stado ryb, to mieliście.
Tak, no. Tak, była sytuacja, gdzie nęciliśmy razem Krzyśkiem w tym samym czasie.
U Krzyśka branie nagle po wrzuceniu rakiety Luny, po dosłownie 3 przekręceniach korbą branie. Za chwilę u mnie spod spada, Spomb spada, tak samo branie. Holując obydwie ryby, na szczęście udało się tak, że tak powiem, tak, że moja ryba w prawo, Krzyśka ryba w lewo.
Nie poplątały się.
Nie poplątały. Po niespełna 5 minutach odjazd znowu u Krzyśka na wędce. Na szczęście odwiedził nas nasz kolega
I pomógł tutaj.
tamtejszy i pomógł nam wyholować te ryby. Tutaj Krzysiek mówił o zestawach, może ja też powiem, ja postanowiłem 3 różne zestawy zastosować. Jeden był na fluorokarbonie Rig Marole, drugi był na plecionce z rdzeniem z fluorokarbonu.
Na systemie The Rig jakiś coś takiego, czy klasyczny włos?
Podniesiony, klasyczny, podniesiony na 2 cm od dna na samym pop-upie.
Po prostu,
No, trzeci zestaw był podniesiony na wysokość 30-40 cm w zależności.
czyli tak zwany chorwacki Rolls Royce, jak tutaj mawiacie wszyscy.
Tak, chorwacki Rolls Royce i tam akurat była używana kulka tylko pływająca pop-up.
<laughs> Wiem, że to też się fajnie tam sprawdza, z tym, że
Moimi, że tak powiem, kulkami, które stosowałem, stosowałem dwa smaki. Stosowałem smak kulek tonących Mega Spice oraz Banana Supreme.
czyli wszystko żółte, kolor prawdopodobnie też
Kolor prawdopodobnie, wydaje mi się, że w pewnym stopniu odgrywa tam jakieś znaczenie, ale nie ukrywam, że połączenie na przykład orzecha z kulką Fruit Frenzy tak samo robi bardzo dobrą robotę tam.
to już bardziej jako przynęta
Tak, to jest typowo przynęta przy dnie, tak.
przy dnie, czyli też dobrze, że w sumie zweryfikowaliście i próbowaliście różnych, no bo wiadomo, nie zawsze ryba bierze w toni, więc dobrze próbować gdzieś
Tak. Były momenty po prostu podczas nęcenia, gdzie na tego typowego Rolls Royce'a chorwackiego nie było brań, tylko po prostu były brania z dna.
Wiedzieliśmy, że trzeba kombinować. Po prostu zmieniać zestawy dość często. W razie przestoju ryby kombinować, tak, zmieniać smaki i tak dalej.
reagować na to. No to na pewno wielu z Was po chociażby rezultatach ostatnich zawodów organizowanych przez naszą firmę, czy teraz po tej wyprawie Krzyśka i Kamila, zainteresuje się tą wodą i pewnie z chęcią będzie chciała wybrać się tam, więc może chłopacy opowiecie w kilku zdaniach, jak wygląda kwestia tutaj rezerwacji tej wody, jak mniej więcej klarują się ceny, jeśli chodzi o łowienie, gdzie mniej więcej to łowisko się znajduje, może kilka słów takich, które pomogą po prostu karpiarzom.
Woda znajduje się w okolicach miasta Zagrzeb, w bardzo fajnej okolicy, w ciszy, w spokoju. Opłaty, no powiedzmy, jest to państwowa woda, także nie ma tam możliwości rezerwacji.
Doba wędkowania na tej wodzie kosztuje 22 euro. Także przyjeżdżamy.
Czyli przyjeżdżamy, obchodzimy wodę, widzimy, które miejsca są wolne i wtedy po prostu decydując się.
Tak. Po opłacie w wolne miejsce można usiąść, tak.
Mhm. Sam dojazd też chyba nie jest problematyczny, ponieważ z tego co wiem, cała droga prowadzi autostradami, czyli tutaj jest jakiś pewien komfort, jeśli chodzi.
Jest komfort, jest komfort, droga jest bardzo szybka, to jest z Katowic niespełna 750 km, więc 7,5 godziny, 8 godzin, 8 godzin z przerwami jest bez problemu dotrzeć na miejsce. Nie ma najmniejszego problemu, nawigacja zaprowadzi. Biuro tamtejsze tak samo jest od wczesnych godzin, od 7 czy od 6 rano bodajże nawet otwarte, więc jeżeli ktoś nocą wyrusza, rano dojedzie, więc nie ma najmniejszego problemu z wykupem licencji.
Nie byliście tam już pierwszy raz, wiem, że już troszeczkę tą wodę znacie, więc może kilka tutaj kwestii odnośnie doboru przynęt też dla ludzi, którzy będą chcieli się wybrać. Wiem, jako Duxon Team oczywiście łowicie na Roda Hutchinsona, więc które smaki poprzez już tam tutaj weryfikację na wielu zasiadkach byście polecali, jeśli chodzi o karpiarzy, którzy chcą tam się wybrać? Jakie smaki muszą mieć, które są tam jakimiś pewniakami, bo już pewnie też takie tutaj pojawiły się po tych kilku zasiadkach.
Jak dla mnie numerem 1 jest na tej wodzie kulka Mega Spice oraz kulka Mulberry Florenitne, gdzie będąc na Chorwacji nie było takiego razu, czy nawet dnia, gdzie nie udałoby się złowić ryby na tą kulkę, więc ja mogę polecić Mulberry Florenitne i Mega Spice'a, gdzie jest naprawdę, naprawdę bardzo fajna kulka i
Robi robotę.
robi robotę.
Sprawdza się na tej wodzie po prostu.
Ale oprócz tego, z tego co wiem, też kombinujecie, tak jak mówiliście, z haczykowymi orzechami tygrysimi.
Tak jest.
Tak.
Tutaj też podobne smaki generalnie.
Kulki własnej produkcji Strawberry Scopex tak mieliśmy zrobione, także
Mhm. Tutaj oparte na flavorach też.
tak, na miksie MC Addicted też możemy śmiało polecić. Bardzo dobrze się sprawdzały.
Czyli takie kulki też na letnią porę, ale szybko pracujące.
Tak. Już po kilku dniach tych ryb, gdzie było sporo, próbowaliśmy kombinować z innymi smakami. Tak samo bardzo dobrze spisał się Fruit Frenzy, tak? Banana Supreme tak samo bardzo dobrze się spisał.
Czyli generalnie owocówki raczej, tak.
Owocówki, co zauważyłem, jaskrawe kolory, jasne kolory. Mulberry jest kolorem czerwonym, ale tak samo, że tak powiem, nie sprawiało to rybom problemu, gryzły. Zresztą jak mi udało się złowić na mulberry 2 cm podniesione od dna swojego największego karpia, tak, 31 kg.
No. To właśnie ta największa ryba na tego. A twoja 30, Krzysiu? Na co wzięła? Na Strawberry Scopex, kuleczka.
Strawberry Scopex.
To może na koniec jeszcze jedno małe pytanie, bo na takiej wodzie jest pewnym ewenementem tutaj ilość brań w nocy. Z tego co wiem, to zdecydowanie różni się od brań w dzień. Jak tutaj ta systematyka się wygląda?
Ja osobiście złowiłem jednego karpia tylko chyba w nocy, więc większego. A tak, co zauważyłem, w nocy biorą tylko i wyłącznie mniejsze karpie, 5, 8, 9 kilo. Mniejsze karpie oczywiście na tą wodę. Więc jak dla mnie, moje wnioski wysuwając się z tego, to lepiej na noc wyciągnąć te wędki, odpocząć w spokoju, przespać się, wyspać, żeby mieć siłę na drugi dzień i od wczesnego ranka zacząć po prostu łowić na 100%, że tak powiem, sile.
Tym bardziej, że łowienie tam wymaga ekstremalnych.
Wymaga łowienia ekstremalnych, że tak powiem, rzutów, tak samo i bardzo częstego nęcenia, bo to jest kwestia 10-15 minut i następne rakiety trzeba słać.
Widziałem zdjęcie twojej rękawiczki po tym tygodniu, była palec praktycznie od rzutów był <laughs> zjechany, gruby skórzany palec.
No tak.
Tak samo jeden ze spodów też podobno tutaj już na łączeniu nie wytrzymał i po iluś set czy iluś tysiącach rzutów to
Tak, tak. No przez ja akurat używając spoda, spod nie wytrzymał. Przez tydzień zużyłem 3 spomby, które w spombach, że tak powiem, tutaj ciężko mi cokolwiek zepsuć, a tutaj popękały jednak te sprężyny, mechanizmy nie dawały rady.
mechanizm.
No ale przyjemność była ogromna.
No nic panowie, pozostaje mi tylko jeszcze raz pogratulować tak świetnego wyniku, tak świetnej zasiadki. Na pewno jeszcze wielokrotnie będziecie jeździć na tą wodę, więc miejmy nadzieję, że uda się jeszcze więcej pięknych ryb pokazać. A tym samym dzięki i za wywiad i wszystkiego dobrego.
My również dziękujemy. Dziękujemy również.